Ten film opisuje, jak przywrócić robota do pozycji pakowania. Zanim robot wróci do pozycji pakowania, konieczne jest przełączenie układu współrzędnych narzędzia i przedmiotu obrabianego na 0. Najpierw przełącz układ współrzędnych narzędzia. Kliknij Initial Coordinate Tool, aby przełączyć na Tool 0, a następnie kliknij Apply. Przełącz na Workpiece 0 i kliknij Apply. Na koniec zmniejsz ogólną prędkość. Następnie przejdź do Application Tools, wybierz Application, a potem Robot Packaging. Kliknij Move to Zero Position. Robot powoli przesunie się do pozycji zerowej. Zaleca się dostosowanie prędkości do rzeczywistej sytuacji, aby uniknąć kolizji. Kliknij Move to Packing Position. Robot przesunie się do pozycji pakowania. Robot znajduje się teraz w pozycji pakowania. Śruby i przewody połączeniowe można normalnie odłączyć, a robota umieścić w pudełku do pakowania. To jest wprowadzenie do przywracania robota do pozycji pakowania. Dziękujemy.